W listopadzie dwa tysiące siedemnastego roku zginęły tam dwie nastolatki. Przed Sądem Okręgowym w Katowicach rozpatrywana jest apelacja w sprawie potrącenia na przejściu dla pieszych w Mikołowie. Sąd pierwszej instancji skazał kierującego samochodem Arkadiusza O. na rok więzienia w zawieszeniu na trzy lata, orzekł nawiązki na rzecz rodzin dziewczynek i poszkodowanego mężczyzny oraz zakazał Tyszaninowi przez pięć lat prowadzić pojazdy. W sprawie wpłynęły trzy apelacje.
Jedną z apelacji wniósł obrońca oskarżonego, drugą apelację pełnomocnik oskarżycieli posiłkowych i trzecią apelację wniósł prokurator.
Arkadiusz O. nie stawił się na sali rozpraw. Jego obrońca przekonywał, że poszkodowani nie posiadali elementów odblaskowych i nie zachowali należytej ostrożności przy przechodzeniu przez przejście. Domaga się zmniejszenia zawieszenia wyroku do dwóch lat i skrócenia zakazu prowadzenia pojazdów do lat trzech. Chce też zmniejszenia nawiązki dla rodzin ofiar i poszkodowanego mężczyzny. Prokurator i pełnomocnik rodziców także złożyli apelację od wyroku.
Zarówno apelacja prokuratora, jak i oskarżyciela posiłkowego, pełnomocnika oskarżycieli posiłkowych szła w tym kierunku, że wyrok jest, wyrok sądu pierwszej instancji jest za łagodny, zbyt dający wiarę wyjaśnieniom oskarżonego, po prostu z punktu widzenia też także społecznego, społecznej, społecznego wymiaru kary niesprawiedliwy.
Argumenty słyszeliście Państwo na sali, one, one, one dotyczą, dotyczą zachowań kierowcy, a szereg tych zachowań jest przez nas kwestionowanych i w naszej ocenie niedostatecznie docenionych przez sąd pierwszej instancji. Mówię tutaj o kwestii prędkości kierowcy, o kwestii nieobserwowania przedpola jazdy, poruszania się po lewym pasie jazdy przy prawostronnym obowiązku ruchu w Polsce.
Dlatego oczekują oni kary trzech lat pozbawienia wolności bez możliwości zawieszenia.
Jeśli ktoś wymachuje pistoletem, zabija inną osobę, to jest morderstwo. A jeśli ktoś jedzie autem przy złej widoczności z nadmierną szybkością, lewym pasem, nie obserwując uważnie przedpola pojazdu, w którym się porusza, nie zachowując szczególnej uwagi na oznakowanym oświetlonym przejściu dla pieszych, taranując trzy osoby i psa, wskutek czego zabija dwie dziewczynki i psa i ciężko rani chłopaka, to jest wypadek?
Wyrok ma zapaść za tydzień.
Gigantyczna akcja policji w Małopolsce i na Śląsku. Funkcjonariusze zatrzymali nad ranem jedenaście osób powiązanych z mafią śmieciową i firmami, które wywoziły i składowały niebezpieczne odpady. Część z nich usłyszała już zarzuty. Najpierw chemikalia, często mocno toksyczne i rakotwórcze, skupywano po tradycyjnych cenach, a następnie składowano w nieczynnych kopalniach albo wynajmowanych magazynach. Znajdowały się one głównie na terenie Śląska. Magazyny wynajmowano na firmy słupy, które były zarejestrowane na przykład na osoby bezdomne. Po przyjęciu chemikaliów kontakt z firmą się urywał. Poszczególne gminy musiały same radzić sobie z utylizacją. Część z jedenastu zatrzymanych osób, w tym szef mafii śmieciowej, usłyszał już zarzuty działania w zorganizowanej grupie przestępczej i podrabiania dokumentów.
Ma być czynny całą dobę. Stowarzyszenie Klucz Stop Społecznym Wykluczeniom złożyło dziś w katowickim urzędzie petycję o utworzenie w mieście całodobowego gabinetu ginekologicznego, w którym kobiety miałyby zagwarantowane wszystkie świadczenia. Podobne petycje zostały złożone w kilku innych śląskich miastach.
Złożyliśmy już petycję również w Dąbrowie Górniczej, Sosnowcu, Będzinie oraz Rudzie Śląskiej. Trafiamy ogólnie do każdego miasta w województwie śląskim. Mamy taki zamiar, mamy nadzieję, że gdzieś się uda utworzyć ten gabinet. Jeżeli chodzi o po co, to zgłaszają się do nas ostatnim, tak w ostatnim roku, ostatnich dwóch latach kobiety, które po prostu na przykład w nocy potrzebują szybkiej opieki ginekologicznej, na sorze czekają kilka godzin. Jest to niekomfortowe i nieprofesjonalne tak naprawdę i dla wielu kobiet by to bardzo ułatwiło. Byłoby to ułatwieniem.
Inicjatorzy przekonują, że potrzebne jest miejsce, w którym pacjentki będą miały nieutrudniony dostęp do takich świadczeń jak antykoncepcja awaryjna czy wypisanie recepty na standardowe środki antykoncepcyjne. Dodają, że zgłaszały się do nich pacjentki, które miały problem z wizytą u lekarza w sytuacjach nagłych, na przykład po doświadczeniu przemocy seksualnej, przy konieczności wypisania antykoncepcji awaryjnej czy w razie nagłych, gwałtownych dolegliwości bólowych. Doktor Tadeusz Urban, ginekolog i prezes Śląskiej Izby Lekarskiej w Katowicach, do inicjatywy odnosi się sceptycznie.
Nie wiem, czemu miałby służyć ten całodobowy gabinet lekarski, dlatego że poradni i gabinetów jest bardzo dużo położniczo-ginekologicznych, więc nie ma problemu, myślę, z opieką i do tej pory nikt nie narzekał. Natomiast dyżurują, i to w systemie ostrodyżurowym, oddziały położniczo-ginekologiczne. Sama tabletka, praktycznie rzecz biorąc leki, które są stworzone do tego, żeby zażyć je do siedemdziesięciu dwóch godzin, stwarzają możliwość nawet w okresach weekendowych uzyskania normalnej porady w dniu pracy poradni, w godzinach pracy poradni.
Całodobowy, bezpłatny gabinet ginekologiczny działa już w Poznaniu. Inicjatorzy akcji szacują, że utrzymanie takiego gabinetu to koszt około miliona złotych rocznie.
Czy Wojewódzki Szpital Specjalistyczny numer trzy w Rybniku czeka kolejny strajk? W tamtym roku po proteście udało się wypracować częściowe porozumienie. Z żądanych tysiąca dwustu złotych pracownicy dostali od dwustu do pięciuset złotych. Strajk zawieszono do końca lutego. Kolejne rokowania na temat dalszych podwyżek nie przyniosły jednak rezultatu. Za tydzień odbędzie się referendum strajkowe. Problem dotyczy około tysiąca trzystu osób zatrudnionych na umowę o pracę.
Pracodawca po prostu twierdzi, że nie ma pieniędzy. E, powiem tak, załoga mówi, to nie są moje słowa, mówi dość sponsorowania Narodowego Funduszu Zdrowia, dość sponsorowania organu założycielskiego. E, nie jesteśmy w naszym e, szpitalu niewolnikami, e, tylko jesteśmy pracownikami i przychodzimy do pracy zarabiać godnie. Od dziewięciu lat nie było podwyżek takich systemowych. Oczywiście były podwyżki dla pielęgniarek, dla lekarzy, ale to były podwyżki jakby to rządowe, a nie wynikające z wypracowanego zysku dla szpitala.
Oficjalnych informacji odnośnie referendum strajkowego szpital od związków wciąż nie otrzymał, ale już zapowiedział, że na podwyżki kasy nie ma.
Jesteśmy po zamknięciu dwa tysiące osiemnastego roku, zamknięciu finansowym. No i szpital odnotował stratę. Ona będzie oscylowała pomiędzy dwanaście a trzynaście milionów. Roszczenia w tej chwili pracownicze zgłoszone w tym sporze zbiorowym to jest osiemset złotych dla każdego pracownika szpitala, co jak przeliczaliśmy w skali bieżącego roku byłoby wygenerowaniem kolejnych dziewiętnastu milionów, około osiemnastu do dziewiętnastu milionów dalej straty. No szpital jakby nie może się zadłużać w tym, w tym momencie w ten sposób, bo no, no, no myślę, że to do, do niedobrych rzeczy prowadzi.
Referendum strajkowe rozpocznie się dziewiątego, a zakończy osiemnastego kwietnia. Przewidziane są jeszcze dwa spotkania stron. Jeśli również one nie przyniosą rezultatu, a w referendum pracownicy opowiedzą się za, pacjenci będą musieli przygotować się na kolejny strajk.
Mały przejazd, duży problem. Przejazd kolejowy przy ulicy Bugajskiej w Częstochowie będzie zamknięty przez dwa tygodnie. Odczują to nawet kierowcy na Krajowej Jedynce. Teraz odbijają się od szlabanu, a mieszkańcy ostatni raz dzisiaj przechodzili jeszcze przez tory pod okiem Straży Ochrony Kolei. W kolejnych dniach już nie będą i nie są zachwyceni.
No to dwadzieścia pięć kilometrów, żeby dojechać do miasta.
Duży problem, nie?
No na pewno, no proszę pana. Oni myślą tylko o sobie, nie o mieszkańcach.
Przejść z, z reguły nie wolno. Grożą mandatem stuzłotowym za przejście. Usiłowanie przejścia, no. Bo mogą wrócić w połowie przejścia, nie? No.
Także to jest utrudnienie no, okropne. No.
Z krajowej jedynki nie będzie się dało skręcić w stronę Olsztyna. Kierowcy muszą pojechać objazdem, a ten liczy dwadzieścia kilometrów i zajmuje dwadzieścia pięć minut. Niektórzy zostawiają auto i idą na drugą stronę pieszo.
Jest to objazd bezpieczny. Naturalnym byłby ten przez ulicę Korfantego, przez tereny w pobliżu Huty Stali Częstochowa, przez tereny inwestycje, inwestycyjne aktualnie, ale tam realizujemy jako Miejski Zarząd Dróg i Transportu w Częstochowie inwestycję, która pozwala odmienić zupełnie tę ulicę Korfantego.
Drogowa inwestycja skończy się latem, a ta kolejowa to część znacznie większego przedsięwzięcia. Kolejne utrudnienia na ulicy Bugajskiej za kilka miesięcy.
Możliwe, że przejazd będzie wyłączony z ruchu, gdyż prace polegają na tym, że jest wymieniony jeden z dwóch torów. W tym momencie jest to jeden tor, w lipcu będzie to wymiana drugiego toru, w związku z tym jest wymagane wstrzymanie ruchu samochodowego na tym przejeździe.
Dzisiaj ruchu wielkiego nie było, ale osoby, które w weekend będą chciały pojechać do Olsztyna, muszą wybrać inną drogę. Modernizacja linii kolejowej na odcinku Częstochowa-Zawiercie kosztuje trzysta osiemdziesiąt milionów złotych.